Ostatnio w mediach bardzo szeroko dyskutowany był temat metody in vitro. W tym vlogu postaram się opowiedzieć, dlaczego ta metoda, mimo że zaspokaja bardzo piękny i szlachetny cel, nie powinna być dopuszczona. Zapraszam. Temat metody in vitro pojawił się w mediach w związku z nowym podręcznikiem profesora Wojciecha Roszkowskiego do przedmiotu Historia i teraźniejszość. Ja jednak nie chciałbym odnosić się do treści zawartych w tym podręczniku, ale chciałbym pochylić się szerzej nad zagadnieniem in vitro. I na wstępie takie dwa zastrzeżenia. Bardzo często można spotkać się z takim zarzutem, że krytyka in vitro narusza godność dzieci poczętych tą metodą. To bardzo łatwo ustawia debatę. Każdy krytyk wtedy metody in vitro zaczyna być postrzegany jako wróg dzieci, no i od razu jest na przegranej pozycji. Ale jest to bardzo nieuczciwe ustawianie debaty, bo żadne dziecko nie ma wpływu na okoliczności poczęcia. Zwracanie uwagi na pewne nieetyczne elementy związane z tymi okolicznościami w żaden sposób nie podważa godności dzieci. Posłużę się może analogią, innym przykładem. Jeśli dajmy na to, dziecko poczęło się w wyniku zdrady małżeńskiej, mąż miał kochankę i ta kochanka zaszła w ciążę, to oczywiście to było postępowanie niewłaściwe, nieetyczne i myślę, że mamy prawo je krytykować, nawet jeśli owocem jego było poczęcie dziecka. Dziecko nie jest winne tych okoliczności. Oczywiście in vitro to zupełnie inny problem etyczny. Nie chcę porównywać tych sytuacji, ale chodzi o samą zasadę. To, że zwracamy uwagę na pewne nieetyczne aspekty okoliczności poczęcia, absolutnie w żaden sposób nie podważa godności dzieci, które poczęły się w dany sposób. A druga taka wstępna uwaga, absolutnie nie chciałbym oceniać rodziców dzieci poczętych metodą in vitro. Zdaję sobie sprawę, że niepłodność jest może być gigantycznym cierpieniem, olbrzymim problemem. To często ci rodzice wiele lat starają się o dziecko w sposób naturalny, cierpią, a później jak to dziecko już poczną metodą in vitro, mogą być wspaniałymi rodzicami, bardzo mocno je kochać. Nie chcę wchodzić w ocenianie Jakby rodziców, którzy już zdecydowali się na zastosowanie takiej metody. Bardziej chodzi mi o to, żeby nie zachęcać rodziców kolejnych osób do stosowania takiej metody w przyszłości. Najlepiej, żeby ona w ogóle nie była dopuszczona. Dlaczego w takim razie metoda in vitro jest nieetyczna? Ponieważ doprowadzenie do urodzenia jednego dziecka najczęściej wiąże się ze śmiercią bądź zamrożeniem kilku, a nawet kilkunastu innych dzieci. Żeby tutaj nie być oskarżonym o manipulację, posłużę się cytatem ze strony z jednej z klinik z in vitro, która opisuje, jak wygląda ta procedura. Do zapłodnienia w laboratorium wybiera się 6 komórek jajowych, z których powstaje tyle samo zarodków. Statystycznie 4 z nich rozwija się prawidłowo. W ciągu 2-5 dni od momentu pobrania komórek jajowych od pacjentki dokonuje się transferu jednego lub dwóch zarodków do jamy macicy. Kobietom dobrze rokującym, które nie ukończyły 35 roku życia, pomyślnie przechodziły zabiegi in vitro w przeszłości oraz od których pobrano dużą liczbę zdrowych komórek jajowych, transferuje się jeden zarodek w celu uniknięcia ryzyka rozwoju ciąży mnogiej. Pozostałym pacjentkom podaje się 2 zarodki. Jak mogliśmy usłyszeć, przeważnie w ramach jednego cyklu in vitro tworzy się do 6 zarodków. W Polsce na tyle pozwala prawo, w niektórych innych krajach bywa, że nawet do 8 się tworzy zarodków. Część tych zarodków od razu nie przeżywa. Jeden albo dwa transferowane są do organizmu kobiety, pozostałe się zamraża. Te zamrożone zarodki, niestety wiele z nich już pozostanie na zawsze zamrożone. Z kolei spośród tych transferowanych także nie wszystkim dane jest przeżyć. W Polsce Ministerstwo Zdrowia podało, że w 2020 roku skuteczność in vitro wyniosła około 38%, czyli spośród transferowanych zarodków 38% danym było się urodzić. Jak te teorie przekładają się na rzeczywistość? Spójrzmy na statystyki in vitro z ostatnich lat w Polsce. W Polsce w ostatnich latach co roku tworzono po kilkadziesiąt tysięcy zarodków. W 2017 roku było to 66,5 tysiąca zarodków, w 2018 niespełna 42 tysiące, w 2019 52 tysiące, w 2020 ponad 65,5 tysiąca. Z wyjątkiem 2017 roku, który odbiegał od trendu, co roku zastosowano 10-11 tysięcy nowych zarodków, a reszta trafiła do zamrożenia. Co prawda odnotowujemy wysoki wskaźnik wykorzystania zamrożonych zarodków, ale i tak ich liczba z roku na rok znacząco rośnie. I na koniec 2020 roku mieliśmy już ponad 122 tysiące zamrożonych zarodków. Niestety według wszelkiego prawdopodobieństwa większości z tych zarodków nie będzie dane się nigdy urodzić. Wielu rodziców, którzy skutecznie doprowadzą do urodzenia dziecka, już potem rezygnuje z dalszych prób in vitro i pozostaje z zamrożonymi zarodkami. Inni bywa, że wykruszają się w trakcie, po kilku nieudanych próbach, rezygnują z dalszych starań o dziecko. Natomiast brakuje chętnych do tego, żeby adoptować cudze zarodki, żeby zastosować cudze zarodki w procesie in vitro. Każdy woli jednak stosować własny materiał genetyczny i w ten sposób ta liczba zamrożonych zarodków z roku na rok robi się coraz większa. Taka też jest praktyka i statystyki w innych krajach świata. Tak jak wspominałem, także tym transferowanym zarodkom często nie jest dane przeżyć. W 2020 roku, jak podało Ministerstwo Zdrowia, na te 33 tysiące transferowanych zarodków 38% to była skuteczność, a więc urodzić się dane było około 12,5 tysiąca zarodków, czyli około 20 tysięcy dzieci umarło w trakcie procesu albo transferu, albo już po transferze. Podsumowując, procedura in vitro oznacza tysiące zarodków, które trafią do zamrożenia i kolejne tysiące, które zginą w trakcie przeprowadzania tej procedury. Ponieważ człowiekiem jest się od momentu poczęcia, już na najwcześniejszym etapie zdefiniowany jest nasz kod DNA, zdefiniowany jest nasz wygląd, wiele naszych cech, talentów, predyspozycji. To sprawa powinna być jasna. Zamiast dążyć do rozszerzania dostępności metody in vitro i tego, żeby jeszcze więcej dzieci umierało w trakcie tej procedury, ta procedura nie powinna być dopuszczona. Warto poczynić jeszcze jedno zastrzeżenie. Nie zawsze in vitro wiąże się z tworzeniem nadliczbowych zarodków, więc odpowiedzialność moralna za stosowanie in vitro może być różna. Zdarzają się pary, które właśnie chcą uniknąć mrożenia zarodków i wtedy tworzy się jeden zarodek, ten jeden jest transferowany.
Przy czym te osoby, które zajmują się in vitro, mówią, że wtedy ta skuteczność znacząco spada, czyli to już nie jest 38%, tylko jest odpowiednio mniej. No i oczywiście odpowiedzialność moralna jest na zupełnie innym poziomie. Tutaj nie mrozimy ludzi, znacznie mniej dzieci ginie, natomiast pewien poziom odpowiedzialności też jest. Co prawda osoby, które zwolennicy in vitro, osoby, które stosują in vitro, mówią, że przecież w czasie naturalnego rozrodu, naturalnej ciąży zarodki też giną, zdarzają się poronienia. In vitro ma się tutaj niczym nie różnić. Owszem, zdarzają się naturalne poronienia, natomiast czym innym jest to zupełnie inna sytuacja. Spróbuję to wytłumaczyć w taki sposób. Każdy z nas kiedyś umrze, ale to nie upoważnia nikogo do podejmowania czynności, które mogą doprowadzić do czyjejś śmierci albo mieć wpływ na czyjąś śmierć, przyczynić się do czyjejś śmierci. I to można przełożyć na in vitro. Jeśli w naturalnej ciąży zdarzy się poronienie, to natura nie ponosi odpowiedzialności moralnej. Natomiast jeśli dziecko umrze w trakcie in vitro, to jednak lekarz ponosi pewną odpowiedzialność, bo to on czuwa nad przebiegiem tego procesu. Fakt, że w trakcie metody in vitro zarodki giną, a część pozostaje zamrożona, jest największym etycznym problemem tej metody, ale nie jedynym. Dopuszczanie metody in vitro wiąże się też z szeregiem innych problemów etycznych. Ich bezkrytycznym zwolennikom tej metody chciałbym zadać kilka pytań. Czy odrywanie dziecka od matki, w której brzuchu rozwijało się dziecko przez 9 miesięcy, jest ok? Mówię tutaj o surogacji, której rozwój jest pochodną dostępności in vitro. Czy tworzenie dziecka, które z założenia ma nie mieć ojca i być wychowywane przez dwie matki, jest ok? Albo przez dwóch ojców jest ok? Czy ktoś powie, że przecież przy naturalnej ciąży też się zdarzają dzieci wychowywane bez jednego z biologicznych rodziców? Albo jeszcze gorzej, jeden z rodziców może okazać się patologicznym, albo oboje rodziców mogą się okazać patologiczni. Owszem, takie sytuacje się zdarzają, ale nie jest to żadne usprawiedliwienie, bo fakt, że zdarzają się jakieś okropne sytuacje w życiu, nie jest usprawiedliwieniem dlatego, żeby tworzyć inne szkodliwe sytuacje. A tworzenie dziecka z założeniem, że ma nie mieć jednego z rodziców Albo tworzenie dziecka z założeniem, że od razu oderwie się go od biologicznej matki, albo z góry go pozbawi je ojca, nie jest, w żaden sposób nie można mówić, że jest to przejaw miłości. Jest to przejaw ogromnego egoizmu i traktowania dzieci w sposób czysto przedmiotowy. Jeszcze jedno pytanie, bo coraz częściej mamy do czynienia przy in vitro z zastosowaniem materiału genetycznego zewnętrznego dawcy. I czy tworzenie sytuacji, w której z góry wiadomo, że kto inny będzie biologicznym rodzicem, a kto inny będzie wychowywać dziecko, naprawdę jest okej? Przecież to może rodzić ogromne problemy z tożsamością dziecka. Znowu tutaj zwolennicy in vitro argumentują, że przecież w trakcie adopcji dzieci też nie znają swoich biologicznych rodziców. Ale tutaj mamy do czynienia z zupełnie inną sytuacją. Dzieci, które są poddawane procedurze adopcji, one już istnieją. Staramy się zminimalizować ich dyskomfort związany z tym, że będą się wychowywać bez biologicznych rodziców, ale też tego dyskomfortu całkowicie wyeliminować nie będziemy w stanie. A w przypadku in vitro dopiero takie dzieci stwarzamy, więc na starcie od razu ten dyskomfort im tworzymy. Na koniec jeszcze raz powtórzę, absolutnie każde dziecko poczęte metodą in vitro ma taką samą godność jak każde inne dziecko. Te dzieci mogą być wspaniałe, cudowne i mogą być też bardzo, bardzo mocno kochane przez swoich rodziców. Absolutnie nie oceniajmy takich dzieci. Nie chcę też oceniać rodziców, którzy zdecydują się na taką metodę. Natomiast myślę, że to nie może nas powstrzymać od tego, żeby milczeć na temat pewnych nieetycznych aspektów związanych z tą metodą. Dyskutując o metodzie in vitro, nie można tylko i wyłącznie skupiać się na tych dzieciach, które poczęły się tą metodą, ale musimy pamiętać też o tych, którym niestety nie jest dane się urodzić, które pozostają zamrożone, i o tych, które umarły w trakcie procedury in vitro. Piękny cel, ale cel nie może uświęcać środków.